No. Witam na kanale Neptun Wodny. Ogólnie tak. Czemu nagrywam? Bo lubię. Tak serio, no to... Możesz mi przeszkadzać w nagrywaniu?
Ale ja przyszłam do salonu, to ty tu przyszedłeś.
Ja tu byłem pierwszy.
Ale ja tu mieszkam, a ty nie.
No i tak, ogólnie miałem nagrać vloga z mojego wyjazdu do Krakowa, bo byłem od piątku do poniedziałku w Krakowie.
Nie nagrywało się, liczyłam, że zobaczę, jak robisz torta.
Tutaj jest zdjęcie torta mojego pięknego, ale nie nagrałem jakoś tak. Wyszło, że nie nagrałem. I miałem dzisiaj również zacząć nagrywać, ale wyszło tak, że moje zadania na dzisiaj zostały niewykonane. Dzisiaj, 13 luty, dzień przed walentynkami. Moi rodzice mają jakąś rocznicę zamieszkania razem. Moi rodzice mają czasem dziwne rocznice. No i moja mama do mnie zadzwoniła, czy chcemy iść na pizzę, BB, bo tata coś tam, coś tam, więc zaraz po nas przyjadą, bo aktualnie ich nie ma w domu. W tym vlogu będziecie mogli zobaczyć jakieś rzeczy. A w niedzielę na przykład jadę do Warszawy, bo w poniedziałek rozpoczynam moją pracę.
Jedziesz na mój mecz!
A to jeszcze nie wiem, zastanawiam się. No, więc... See you. See ya, see you. Ta laseczka. Oj! Troszkę syfek z szafy wylatuje. Walentynkowy klimat. Zapomniałem nagrywać, ale tak naprawdę byłem na tej pizzy, wróciłem, wykąpałem się i oglądam Sanremo. Idę spać. Dzień dobry. Wstałem. Taka niespodzianka mieszkała. Od świętego Walentego dla Jakuba. Szczerze myślałem, że w tym roku nie będzie śniegu. Okej, zapomniałem <laughs> nagrywać nothing new on this channel. Czy ja mówiłem, po co mam iść? Chyba mówiłem, że idę do Rossmanna po nożyczki do włosów. Moja siostra będzie fryzjerką. Nie, może podejdę do Biedronki. Zobaczymy. Wracam. Haul w domu. Dobra, pokażę wam mój niewiarygodnie ekscytujący haul zakupowy. Kwiat dla siostry na walentynki. Kwiat dla mamy na walentynki. Nie żeby to ci nie było przykro, no to czekolada taty na walentynki. Nożyczki. Nożyczki będziemy robić potem fryzjera. I pasta. Więc to są moje całe zakupy. I co teraz będę robić? Sprzątać ten mes. Zrobiłem mes ostatnio. Dla ciebie. Z okazji walentynek.
Dziękuję. Włożysz, bo ja mam trening zaraz.
No to nie mogę.
Bo, proszę cię, bardzo.
Nie mogę, naprawdę.
Kuba, ja się zaraz pójdę na trening, ja nie chcę biegać.
Pierogi time. Miałem sprzątać pokój, ale leżałem z mamą i oglądałem detektywów. Teraz jest nowa edycja detektywów, a ja tak kocham kiedyś detektywów. Jak pamiętam, że kiedyś na playerze oglądałem jakieś stare odcinki nawet, bo uwielbiam detektywów. Proszę, mademoiselka zrobiła taki deser, mademoiselka, o.
Kto chcesz, żeby wygrał?
Ma brak malin niestety, ale no nie można mieć wszystkiego.
Masz w zamrażalce. Mrożone.
Za kim jesteś?
Gaja.
Moje imię Gaja?
Moje imię Gaja.
Moje imię Gaja.
Adresy. Chciałabym.
Steci. Patrzcie, Gajson co robi. Ale się dzieje. Moje imię Gaja. Dziś kończę, zapraszam jutro. Jakbyś opisała mecz?
Co?
Jakbyś opisała mecz?
Tak miało być, no co mam powiedzieć?
Ścinamy włoski.
Chciałam się już trochę.
Ale nie chcę być zdejmować, bo mi zimno będzie.
No musisz, no bo będziesz miał wszystko w kapturze.
No to a mogę ręcznik założyć?
Co ja mam zrobić głowę? Nie.
No bo są za długie, muszą być krótsze troszkę. Troszkę pomoczyć musisz.
Jak mam to zrobić? Jak mam to zrobić, Kuba?
Za ciepła woda. No nie są dobrze wymoczone może.
Kuba, bo ci normalnie zaraz coś zrobię.
Bierz pasemko i tak troszkę tak pod kątem, żeby było takie nieregularne i żeby nie wyglądał jak głupek.
Nie wytrzymam. <laughs> No nie wiem, czy nic nie obcięłam.
To tak dużo! Ale żeby to dobrze wyglądało.
Halo.
A wygląda to dobrze?
Tak.
Jak to wygląda?
<laughs> Nie zobaczysz.
Nie widzę.
Ty masz kółeczko. No nie, no kurde, miałam już no zaraz.
A teraz dobrze wyglądają?
Czekaj, tu masz takie bydle wielkie.
No ale żeby widzowie widzieli też.
Twoje włosy czy wid?
Nie wiem, jak to pokazać nawet.
Jestem bossem.
Nie wiem, czy to ładnie wygląda.
Ej!
O Boże, Boże, to całe włosy.
No, no!
A tam były włosy?
Będziesz odkur...
Nie, nie było. Taki mały ja, taki wielki świat. Moja fryzurka? Włoski?
Piękne.
Sklejamy troszkę tym produktem.
360 idę. No nie no, ja idę, ty w tym miejscu.
I o.
Nie, Kuba, ja muszę wyjeżdżać, muszę nagrać TikToka, żegnam.
Laleczka w buciku i laleczka. I druga laleczka śliczna. Czas na to, ogarnąć to, znaczy tylko tą walizkę. To będę ogarniać pewnie za jakieś 2 tygodnie, gdy znajdę w końcu mieszkanie, znaczy pokój. Ubrania. Ubrania jakby spakowane, tyle co mi się zmieściło.
Wykąpałem się i za 4 minuty jest druga i teraz jest ostateczna, zaczyna dwójka. Tutaj Italia, tutaj Italia. Dzień dobry, nie chce mi się strasznie. Wczoraj głównie przez to, że spałem 3,5 godziny. Zapakowuję się, zjadłem śniadanie, myję zęby i let's go, jedziemy na podbój Warszawy. Spałem całą drogę praktycznie. Tak jestem zgnieciony. Wow, ale zesrał.
Ja pierdolę.
Moi drodzy, dzisiaj był chill day. Nothing special, nothing. Ogólnie nothing. I do zobaczenia w kolejnym vlogu.